Oto z holomancją pieśń. Nauki nigdy twe nie pójdą w las, bo z holomancją żyje w nas. Hej, hej, z holomancją!
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przede mną jak i wami kolejny odcinek z serii Perfidna Potyczka. Murloki atakują. Murloki opanowały karczmę. Wybierz klasę i rozpocznij grę talią zawierającą losowe zaklęcie klasowe i całe mnóstwo murloków. Okej. Wybieramy sobie tutaj bohatera. I który to będzie? Może niech będzie to... No właśnie, który? A niech będzie mag. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Jaina kontra Liadrin!
Moje ostrze płonie świętym ogniem! Prosisz się o lanie.
Okej, takie mamy oto karty. Troszkę za drogie. Bynajmniej ta i ta. Sobie wymienimy. No długo on się zastanawia, ma tylko trzy karty, no. Come on. O rany, trafiłem na takiego przeciwnika, to ja dziękuję za taką grę. Przywitamy się.
Witaj. Ach, witaj.
O, odpowiedział nawet.
Dziękuję.
No dawaj, wykładaj tego murloka. A jednak nie. Dobra, to my zrobimy tak.
To niesamowite.
Niech będzie w ten sposób. Czy coś jeszcze? To wszystko.
Czekam na rozkaz.
Dobra, zrobił taki myk.
To my w ten sposób i face'a. Wiem, nie wykonałem tutaj dalej do questa, ale spokojnie. Mam nadzieję, że zrobimy to szybko.
To niesamowite.
Okej, taki myk. Fajnie. Tylko że to jest murlok.
Tak sobie myślę...
No właśnie, jakby to zrobić? Może tak. Tak. I tak.
Gotowe.
To tyle chyba. Nie dało żadnemu. O, dobra, on teraz sobie murloka będzie przywoływał. Spoko. Albo i nie. Dobra, dobra. Nie, jakby to ogarnąć. Dobre pytanie.
Co tu robić? Co tu robić?
I w ten sposób. Coś czuję, że ta potyczka trochę długo potrwa.
Gotowe.
A ja będę go powoli tak atakował po dwa, po trzy. Uuu.
Hmm, dobre zagranie.
Taki myk żeś zrobił, pany, dobra. W ten sposób i, i, i.
To niesamowite.
Cicho, bo cię wyciszę.
To niesamowite.
Dobra, to my tak i atak. Mówię, powoli, intensywnie. No ale nie chcę, żeby też ta perfidna potyczka trwała, nie wiem, czterdzieści pięć minut. Dobra, poświęcić zdrowie. Na pewno.
Hmm, dobre zagranie.
No tu już nie jest dobre takie fajne coś.
Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Ale tu w ręce to, czy na stole? Ciekawi mnie.
Co tu robić? Co tu robić?
Hmm. Niech będzie tak. Ja mam trzydzieści, on osiemnaście póki co, czyli no jesteśmy prawie w połowie usuwania mu życia. No nie, jeszcze jakieś głupie jego sekrety.
Hmm, dobre zagranie.
No nie, no.
Dziękuję. To niesamowite.
Co za ziom. Jakby tu zrobić? To czy to?
Tak sobie myślę.
Niech będzie tak. Dobra. Czyli nie za wesoło. Ale pół już energii ma za sobą. Znaczy się, zobaczymy, co będzie dalej. Uuu, zrobił quest, a ja nie. Mi jeszcze trochę brakuje.
Hmm, dobre zagranie.
Czyli musiałbym go teraz zabić. Zrobię to czy nie? Czyli tak, sześć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i chyba tak zrobię. Nara!
Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!